Beka w chuj, tyle.
Ale znów hejtuje.
Dobra, od razu mówię, że humorki tutaj wszystkim dopisują, więc będzie beka fest. Dobra, jestem.
Gabek fajo.
Co?
Hashi...
Siema, byku.
Na Hashiramę chyba iść lepiej, nie?
Nie wychodź.
Nie, na Hashiramie to tam gówno takie jest.
No na Hashiramę.
No.
Nie!
Ale są ranki mniejsze.
Ale jaka łacha wbiją!
Na... <laughs> Na Hashiramie chyba...
Ale mam to w dupie.
Sorry, Janek, ale on, oni to tacy trochę tak, no.
To, ale...
No, no i wyszedł.
Chłopaki, spłoszyliście go.
<laughs>
<laughs>
Spłoszyliście zwierzynę.
Gdzie?
O, witam.
A bez hitu chlap.
Ale ty serio dziewczyną jesteś?
Na niby.
O, to szanuję. Siema, stuleja alert.
To było złe. Stulejaczy.
Good luck, have down. Jaka taktyka?
Idę B.
Ja też B.
Idę A.
A to ja idę.
Ja pójdę mida.
To ja pójdę B.
Dobra. Nie no, ja idę.
Głupi jesteś.
Ja idę.
Na A miałeś ten iść, ja pójdę na A.
Nie wstałem. Znowu dostaniesz bana, Maciek.
Jeden mid. Mid leży. O, B słyszę.
Wchodzą B.
Idę do ciebie.
E, paka B.
Trzech. Więcej nawet.
Jezu!
Paka leży.
Idę chłopaki. Ale wy tu jesteście.
Po głowie jeden.
Oho, oho.
O, pomocy! Samochód.
No sorry.
O kurde.
Jeden samochód cały czas.
A,
Dajesz, Maciej. Samochód cały czas. O nie!
Co to było? Nie, nie, co to było w ogóle? Co to było?
Ja będę chodził mida.
Wybacz. Ja pójdę A też.
Spoko, wyba, wyba.
Dasz sobie tam radę sam, nie? Adam.
Nie, nieprawda.
I ten mit.
Jaki Adam? Ja nie jestem Adam.
<laughs> Broń Boże.
Drop me please.
I don't have money. Kup sobie digielka i idź tam piknij sobie.
Money. Nie, bo mam rewolwer.
Cały czas nie ustawiłeś znowu na digla?
Ty or... Po, orange drop me please.
Polaki są baranie.
Debil.
No i to się tak mówi. Mówisz jedno, jedną rzecz po polsku, a drugą po angielsku.
No ta.
Gdzie?
Obici są mocno na tym, na rampie.
Flashuję.
Zapier...
Ała!
O fuck.
Zapierdalam jak po hajs chyba.
Adamowi hormony buzują.
No, serio.
<laughs> Bez kitu.
Puść kurwę. Jeden na rampie, drugi pit, trzeci nie.
Ej, Gabo, ty to nagrywasz?
Ta.
Pięknie, pięknie.
Sandwich jest.
Wytnie.
Chyba podłożył bombę.
Ninja, ninja, ninja! Aj, nice try.
O, jak blisko.
Adam, no nieładnie.
Co ja?
Dwóch jest mid. O fuck, awki chyba mają.
Idę, idę.
Nie interesuje mnie to.
Leży jeden. Jeszcze dwóch.
Cheater.
Za boksami.
Cheater.
Elo, stary leży nawalony na wersalce.
Trzech. Wszyscy mid chyba.
Pójdę, idę, idę.
Kosa.
Ja pier...
Dobra, możemy kliknąć już.
<laughs>
Boże, czat. Ale żeś się oparł. Chcesz zmutować kogoś, kto jakby...
No, w sensie mówię do was.
Da się zmutować kogoś na czacie?
No, możecie ich zmutować.
Bez kitu.
Enemy na przykład.
<laughs> Możesz nakleić tam kartę.
On jest zabawny.
<laughs>
Ale masz żarciki.
Ej, ale to śmieszne było w sumie.
Jaki dowcipniś.
Mnie to rozbawiło trochę.
No strasznie.
Chyba będzie B.
No co?
<laughs> Ale tam żółty daje sobie radę, widzę. Nice.
No dobrze, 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 dobrze.
Ej, ale w ogóle Adam to ostatnią życiówkę gra.
Ta, ta. Easy.
No. F P S-y mu się wzrosły, to trochę lepiej.
Jaki Jan trzydzieści.
O fuck.
Ma awkę rafy.
Obity jest chyba.
A gdzie on był?
Ej, mam
Bardziej chyba prawo.
Jest le legendarny moment.
Jak?
Gabek nie kieruje.
O kurde. Bez kitu.
Trzeba wypić szampana za to.
Mhm.
<laughs> Oczywiście Piccolo.
Mhm.
Ta.
Ta.
Za naszego wieku, wieku.
Walę wódę do ryja.
Jak na zielonej szkole.
<laughs> I Oliwier rozdał.
A w nosie <laughs>
To piękne.
Oliver Gałka, mieszkający na Mokotowym RODO, a co to?
Ja idę, a zostaw.
Dobrze, dobrze.
Dobra, jednak nie chcę A W P. Chcesz A W P?
Nie, dzięki.
<laughs> Daj mi, daj mi.
Mi daj, mi daj, słodziaku.
Y, y, e,
<laughs> Słuchaj, to Maciek słodziakiem zostaje.
Pomocy!
Połowy...
Grubasie!
Ej.
O, dzięki, dzięki za broń.
Ty żyjesz tam.
To jest A. To jest A jak nic. Uuu.
dwanaście H P ma.
Paka mam.
Schody.
Leży.
Gabek, no nie, wyprzedziłeś.
Cicho, cicho.
Ty sukinsyn.
O Jezu.
Zesrasz.
<laughs>
Taki śmiech.
I to, o kur...
O!
Weź mi jawkę.
Nie, sobie wezmę. Co ty sobie myślisz?
Łoty.
Adam, zabijamy go?
Od kiedy tutaj to leżało?
<laughs> Dobra.
Od zawsze.
Serio?
Od momentu, gdzie, gdzie ten...
Typek walnął.
Gdzie Piotrek walał w tą, w tą Na Ojomie?
Ej, B ktoś by poszedł.
Mhm. Ale disy.
Czemu na ja?
Nie wiem. O nie. Ej, czemu mi wyskoczyło, że Patrycja wyszła, a jest?
Jezu matko. Maloła, maloła.
Mm, fajnie. Nie zdążyłem, nie zdążyłem.
Ej. Rampa. Jest rampa.
Ta, jeden mid był. Uwaga, jeden mid był. Patrzę pałace. Cofnęli B chyba.
Nie strzelaj.
Nice.
Je, jeden maloła.
Nie. Nie, nie ma ich na B.
O, A, o, A.
Nice try.
Cicho, cicho.
Cicho, cicho, ciemno.
Oni są przy rampie.
Side. Ale rak. Idę od C T. O nie. No nie.
O kur... Idę na B teraz.
Ja pójdę mida, mida.
Balony kamperstwu.
A jednak mam digla. Ej, kogo?
Jeden, jeszcze jeden ktoś by poszedł.
Przepraszam.
A.
Ja też mogę, ja też mogę, ja chcę, ja chcę też kosę, ja.
Ej, a ktoś by poszedł.
Ja mnie wywali.
To ja...
Adam, głupi jesteś.
Gdzie?
A coś?
O lol?
Co?
Biegnę.
Nie, mid jeden. Ja mam jeden H P.
O, dostałem. Rampa jest.
Masz jeden H P?
Ta.
Idę cię zabić. O kurde.
Dobra, dobra.
Ty, bo mi się jakby... Nieważne.
Ten teges, szmeges.
Nie.
Ty. Ej, ty Gabek, ugrałeś raz na jednym H P, dawaj.
Ta?
No to dawaj, lecisz z nim tam. Już jeden.
No i drugi.
Po kolei.
Dostał głowę!
To.
Głowę!
Teraz gram tak, tak na serio.
Idzie mi da ktoś za mnie?
Ale my już gramy.
Ja pójdę mi da.
Dobra.
Ja idę, a ja idę.
Chcę umrzeć.
No mid to w sumie jest takie spisanie się na śmierć. Na śmierć.
No trochę tak.
Szczególnie na eko takim.
A znowu coś.
B.
Jeden był B.
Jeszcze jeden rampa jest.
Mid dostał.
Dobra.
Dwóch mid. A mi się łapa trzęsie.
Właśnie mi też.
Mi się to. Mi spo...
Uważaj, bo dwóch tam.
Dobra, panie.
Za boksami. Za boksami.
Ci.
Dostał loa ma. Le leży.
Idź do...
Pięknie.
Bierz sobie awkę.
On miał skauta.
Miło zostaw.
A no to scout.
Ale chyba to łódka na...
A to zabawne?
O Jezu. Awka on ma, możesz go piknąć na ramię.
Tak spokojnie. Smutne.
Tam to ja pójdziesz mida, nie?
Trochę tak. Jasne. Patrz, umieram za pięć, cztery, trzy.
Trzy. Na chwilę, na chwilę.
O, było, było blisko, było blisko.
Nie mogę wskoczyć.
O, to szmata w pałacach.
A sobie zdechł.
Dobra, idę na A.
Ej, I D B.
Ja pójdę mida.
A, B.
I taki jakiś dziwny ten mecz. Taki trochę wyrównany, trochę nie.
Trochę smutny, trochę śmieszny.
Mid leży.
Maciek zarzuci to jest.
Jeszcze jeden mid.
Co zrobić?
Niech z autoszmatą gra.
Ja coś nie chcę, nie chcę.
Widziałeś go! Na szorcie jeden!
Cicho, cicho. Cicho!
Mordzie.
Widział.
Sword.
Kuchnia jeszcze. Ale on szum robi.
Short, short. Short.
Ej, co tu się dzieje? Cicho, cicho.
Nie wiem, nie wiem.
Short i ławka. I ławka. I ławka. Ja...
I tak, tak sobie skakałem po prostu.
Nie no, nieźle.
Jak zając.
Ej.
Coś mid będzie.
O! Chłopaki!
Dobra, chyba jednak nie.
Rampa dwie, dwie A W P rampa.
Zblokowałem się.
Trzyma się.
Leży mid. O nie, tarapaty chyba A.
Idę tam.
Dwóch na dwóch. Nice. Jeszcze jeden, Adam. Dżungla chyba.
Pl- dżungla! Dżungla!
Tak, dawaj, def. Defuj tam. Bo defował.
Nie wierzę.
No jak?
O, ja też mam wtedy turniej.
Na, na co, na co?
Jaki turniej?
No, na tym Eslu. Dwóch tam jest, uważaj.
A, a ja mam wodę.
I tak pewnie serwer nie, nie ten spłonął.
Znowu by.
Pewnie ta.
Ja znam.
Mid. Za boksami. I zakręt, zakręt.
Jeden ma pięćdziesiąt mniej.
Dawaj, dawaj.
Na mandaty lecisz, na mandaty.
Obity fest.
A gdzie on jest?
Za boksem.
Okej.
Nice. Awkę sobie podnieś.
Nice, team.
Ja wam pokażę skilla za W P teraz.
Czyli idziesz mida, ta?
Nie mi da, idę B, bo się boję mida.
Też się boję mida. A mama bubę. Ale pójdę.
No to co ja mam iść z Iglem mida?
A ja wam pokażę skille z A W P i K M Scout Scout.
No tak.
Ja pi...
Jest już trzydzieści osiem obity.
Jezu.
Rzucam wam.
No nie, odwróciłem się, a dostałem. Pałace był, strzelał, strzelał.
No, słyszę też po...
Nie mamy paki, ty. Wziął. No B.
No mówiłam, że wziął.
Żartowałem.
No jaki normalnie szczur.
<laughs> Szczur.
W konektorze.
Jaki szczur.
Konektor. Konektor.
Aha.
Mówiłem konektor.
Ej, nie, bo ja nie, nie ugram.
No bo to miał być te...
Ale typ. A, ja myślałem, że on we mnie celuje.
Ja chętnie przyjmę darmowych obserwujących.
Nie, dzięki.
No to nie jest achievement.
Jakie achievement?
No, że znasz statę jego.
Achievement unlocked. Family, family, family.
B flesze.
B jest B.
Achievement.
Gabek się ma.
Siema.
Ej, achievement. Sta stary back.
To papa.
Ej, wyszedł! Pomocy, Adam!
Gdzie wyszedł?
Samochód. Nice.
Jest jeden.
O Jezus, bro.
Jaki...
Ja ich zabiję teraz, patrz.
Ale skill od pomarańczowy. Leci z nimi. Ale on jest skill.
On jest na dole, na szorcie.
Na sajdzie.
Edward, Edward.
Na szorcie, co ty gadasz?
Plantuję.
Plantuje!
Plantuję. Na lewo.
Gdzie?
Normalnie Bilbo Baggins.
A bo sam jestem. Ej, chłopaki, nie.
Tak. Lecisz z nim, na szybko.
Nie jesteś sam. Jesteśmy z tą duchowo. Jesteśmy z tą duchowo. Ładuję, lecisz z nim.
A gdzie on? A gdzie on? Nie. Nie. Nie, dobra, chyba czas słuchawki normalnie założyć.
Pojadę, pojadę na
Uwaga, uwaga. Wbijamy na bombsite A. Nice.
Jungle one.
Dżungla.
I jeden C T.
O nie.
Jakie fliki! Andrzej, to się kamerowało!
Ej, co jest z tą grą? Specjalnie chciało, żeby dobić już na pewno, a tu... Ale shit.
Czemu my przegrywamy z takimi frajerami? Nie wychyla się, wyczeka.
Dobra, bo jakby cicho, cicho, cicho. Daj mi ręce.
Macie?
Co?
Cicho.
Czemu?
Ciszej.
Dobra, raszujemy.
Wbijamy, no.
Raszuję.
Palę drewno. Nieważne.
A?
Drewno samo się...
Short. Leży short.
Short.
Na szorcie jeden pięćdziesiąt mniej.
E, kuchnia.
Spoko, patrz. Ja patrzę konektor.
Dwóch kuchnia, dwóch.
Dwóch kuchnia obici są. Jeden ma H P dwanaście. No, ten, łatwo jest.
Od C T idą.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Kurde.
On to ugra. On to jest polskie. Defu.
O nie.
Uff. Masz szczęście, bo bez liścia dostał. Nie no, żartuję.
Nie, bo myślałem, że na standardzie jest paka.
Ale walnąłeś łbem o tamto.
Trochę ta. Ała, zabolało mnie.
<laughs> Jak Piotrek w te cegły.
I don't have shield.
Boost me, boost me, boost me.
Ej no B, B jest na A. B jest czyste, chłopaki.
No bo oni podjechali rampę, mówiłem, no. O, nieźle, Adam, nieźle.
Ale B jest czyste.
Jaki skurwys.
Boże.
To co panowie, no skurw. Co, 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 co mówiłaś?
Dwóch w pałacach, już jeden wyszedł.
A, myślałem, że powiedziałaś kurwa. Czemu ja zawsze przerwę epicki moment?
Bo jesteś głupi.
No wiem.
<laughs> Ty, no wiem.
Ty no, dawno się z paniemiętny spotkałem na, na lekcji.
Ej no weź!
Palacy, palacy, palacy.
Palas, palas, man, palas.
Skra.
Kurde no.
Ajajaj, eko, eko.
No bo Adam jak robię kurde jakieś skras, skras.
Rage.
Ale to ja byłem.
To ty. Jakiś kurde skras.
Ej, no eko mieliśmy grać, barany.
Ej, ej, ej.
<laughs> Aha.
Chodźcie B.
Dobra.
Dobra.
Ej, nie.
<laughs> Ta, przez molo.
Jednak nie.
Ohoj, <laughs> ja uciekam. Weź pakę, Adam, i uciekasz. Twoja misja na ten mecz.
<laughs> Gdzie jest?
No bierz tą pakę.
Yy, Patty konfigur konfiguruje aimbota w swoim miejscu.
O nie.
Tak, <laughs> nie, nie. Tymczasem wracamy.
Mid ma jeden H P.
Lecimy z nimi.
To czy short. Dwóch short, jeszcze jeden short obity.
Jutro nas.
O i dżungla.
Nie ciśnij.
Co jest?
Szkoda klawiatury.
Pomściłem cię.
Flash.
Dzięki, ale kurde. Ale flash.
<laughs> Ej, a jest czyste, wbijajcie.
No ja pier jak?
Dżungla.
Co to było?
No właśnie.
Wyloją.
<laughs> Ale słaby gadek.
Co jest?
<laughs> Ale kosa.
Ahaha.
Łap granat. Granat.
Ale zabawne.
Dawaj, dawaj. Nice. Weź kałacha, kałacha weź.
Adam serio nie może grać, jak w pobliżu jest dziewczyna.
No bez kitu.
<laughs>
Makro do Minecrafta kupiłem.
<laughs> Dobrze, dobrze. Jazda, jazda, biała gwiazda. Przez smoka.
O nie. Dostałem granata.
Stersy czyste, wbijajcie się, a jest czyste, mid jest.
Taktyki. A jest ci to no.
Mid jest, uwaga.
Nie gram w tą grę.
Plantuj! Jednak nie!
Mid, uwaga. <laughs> Ej, drugi ninja.
Co?
Ej, co wy? Plantuj. Nice, plan nice.
Może trzeba tylko sześć kili mam. Co jest?
Nie twoja mapa, to na tej
Gram teraz tak Rage'a.
No. Pompa Team Mirage. Słyszę, konektor.
Kolektor. Ani to było T T.
Konektore.
To było T T.
Konektore. Oj, jednak nie.
To było T T. I co? A?
Ej, skupmy się, skupmy się, to jest do wygrania.
Ale my jesteśmy skupieni, typie.
Ja nie jestem.
Ja nie jestem. Ja się nie mogę w tym meczu skupić.
Ja też nie. O.
Da się, da się zrobić.
Łysy jestem. Ale śmieszne.
Król.
Ciekawe gdzie. Co? No jak? No ja pier...
Czemu ma...
Adam, opanuj się, bo nie panujesz
Piękne.
Ale tym się nie da.
nad swoimi emocjami. Ku kuchnia.
No ja normalnie sobie tą grę na tydzień znowu.
Kuchnia, kuchnia!
Znowu na tydzień tą grę usuwam.
Ej, no i co mi zabierasz fragi, co?
Zamyj się.
A ja seję mi, co?
O, nie udław się.
Żebyś się udławił.
Dzięki.
Sejwuję, żartowałem, on jest na terro, bo ja mam wucha tak naprawdę.
Sorry, piję.
Wucha masz?
Wuhan mam, no.
Haha, bo wiesz, bo
Wuhan.
Aha, aha.
koronawirus.
Gra, gracie nexta?
O nie, nie wychodź.
Chłopaki?
Chłopaki.
A ja mogę, ale później o dwudziestej.
Nie, teraz grasz.
Ej, B czyste.
Weźcie bombę.
Weź bombę. O nie, każdy zeskoczył.
Gdzie bomba? Kurde.
Dobra, ja już pójdę.
Ja wezmę bombę, daj bombę, daj bombę, daj bombę, daj bombę, daj bombę.
To jestem z tobą, patrz.
O! On tam jest! Bucha on ma. No, Coldzera nowy.
O nie. O nie.
Nie wychylaj.
No, jednak nie.
Adam, czemu?
Było blisko. No kurwa, nie wyprzedzaj, typie.
No co ci jest? A, okej.
Kupiłem
To kupiła ta, y, fioletowa.
fioletowa.
No bo nie pamiętam.
Smerfetka.
<laughs> Nie pamiętam, no. Nie pamiętam.
Więcej grzechów nie pamiętam.
Ta.
Ej, no.
Jeden okno, ma mało.
Strzela we mnie gdzieś. Skądś.
Okno mało. Dam.
Ja plantuję.
Zamknij dupę.
Ale ci powiedział.
Na B słyszałem.
Jaki jest nim?
No fajnie! Short.
Ladder, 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 ladder.
trzydzieści mniej. Do ledera wszedł, no chyba. Nice. Oho. Na blisko.
Na B
Okno czyste.
No to znaczy.
Ty jesteś...
Obiłem go?
Ram pam pam tuli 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 rampa.
Leży rampa.
Wiesz, jakie są wykroczenia zatrzymanie psa? Czyli policjant.
Ale ten pies tylko śpi, debilu.
<laughs>
A.
Ale policjant śpi.
A, ale żartownik, bo wiesz, bo wiesz. Bo policja, <laughs> haha. Haha. Haha.
No, ale dziewięć.
Adam serio się jakiś inny odpalił taki, nie?
<laughs>
Serio, inny człowiek.
Taki, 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 taki żart.
No. <laughs>
No jak mi killa zabrał, taki masz łeb.
Jak, jak to to?
No, łeb ci za to powinien dać, bo kij, kurde, kij zabrał.
Nie! Okej.
Hashtag hams.
Słyszałeś Wenta. Le Lederlum. Lum. Lederlum!
Ale pan go poleciał.
Red.
Piękne.
Już może nie. Nie wiem, ale... O, dżungla. Ninja! Kosa, kosa!
Kosa?
Jak w Krakowie! A, prawie!
Nie! trzy H P!
<laughs> No nie wyszło, no.
Beka w chuj, tyle.
Ona znów hejtuje.
<laughs>
Gówno.
No i weź się skup w takim meczu, jak Adam takie słowa mówi.
Masz na twarzy i się... No.
O kurde, kolektor.
Ej, jeszcze był w, dżung- w tym rampie, lol.
Tydzień nie chodzić.
Jajca na gówno rozjebał.
<laughs> Ja idę mi ida.
A to jest taki dziwny.
No jest, no.
Raszujemy shorta.
Opętało go.
Raszujemy, raszujemy B, a mamy dwie A W P.
No i kozak.
No to są takie...
<laughs>
O to chodzi, o to chodzi.
To jest koreański pik taki. Ja idę mida.
Myślałem, flash. Tam pod się.
Leży okno. Teraz konektor. trzy, dwa, jeden.
Poczekaj, bo to muszę skoczyć teraz.
Kurde, nie trafiłem.
Idę konaj.
Zabrał mi fraga. O ty.
Idę z tobą. Leci. Nie osłania.
Dawaj, B jest czyste chyba.
Nie, nie, brudne.
O.
Ja, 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 ja to patroluję.
Wszyscy są na A.
Ta.
Ja patrzę mi na chłopaki. Znaczy no, no, no.
No kurwa, bo...
O, do...
Ciągnął.
Ej, no. Ej, no. Co wy wyprawiata?
A bo, bo tam paka jest.
No.
Gdzie on jest?
Nie wiem, ale gdzieś był na A.
Rampa chyba.
A.
Ta rampa.
Walić go nie kumie.
Ale beka. Dobra, nie gram już.
Dzięki za grę.
Graj coś.
Nie gram.
Tylko tak, tak, tak spokojnie teraz.
<laughs> Nie da się, nie da się,
Chłopaki, idę z nim zagrać.
Nie, bo, bo nie będziesz dziewczyny w drużynie.
nie da się. Ja idę srać teraz.
No weźcie, chłopaki!
Do znajomych ją dodam.
Pa! <laughs>
<laughs> Adam będzie filtrował teraz po meczu.
Chłopaki! Ale chłopaki!
Mam ją znajomych. E.
Chłopaki!
<laughs> Co?
Twoja, twoja pierwsza znajoma dziewczyna, ten.
<laughs> So sad.
Ten. Gabek, graj! Gabryś, proszę, graj! Gabek, proszę. Gabryś.
Zostawcie suba.